Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam Państwa na dzisiejszym koncercie. Koncercie słowno-muzycznym, poetycko-muzycznym. Cieszymy się, że jako szkoła artystyczna wspólnie z naszymi wspaniałymi, rodzimymi poetami możemy włączyć się w tą akcję wsparcia narodu ukraińskiego w tych bardzo ciężkich dla nich czasach, podczas gdy walczą o niepodległość. Jedyne, co, drodzy Państwo, możemy robić, no to cóż, modlić się, możemy wspierać ich słowem, duchem, muzyką, ale też i fizycznie przyjmując ich pod swój dach, co czyni bardzo wielu Polaków. Możemy wspierać ich materialnie na każdym kroku. Nie możemy tu w szkole jakby z różnych względów zbierać pieniędzy, ale możemy to robić w sklepach, wszędzie dzisiaj możliwości są duże. Możemy przekazywać różnego rodzaju dary. Ci ludzie często uciekają tylko z walizką, z tym, co mogą zabrać ze sobą na rękach i na pewno wszystko się przydaje. Jeżeli się chce znaleźć coś, gdzie możemy coś przekazać, w internecie jest wszystko, można się zgłaszać na pewno do władz miasta Augustowa. Dziękujemy panu burmistrzowi, że tu jest dzisiaj z nami. I drodzy Państwo, no cóż, nie będę przedłużał, oddaję głos prowadzącemu.
Przed nami Erazm Stefanowski w poezji Hałyny Kruk. Będzie to wiersz 18 lutego 2014 roku.
Hałyna Kruk, 18 lutego 2014 roku. My wszyscy, Europo, jesteśmy tak głęboko zmartwieni, że niektórzy nawet martwi. Czyść częściej YouTube, żeby tutejsze okrucieństwo nie raziło twoich obywateli. Niektórzy z naszych nigdy cię nie zobaczą na własne oczy. Ty też masz coś ze wzrokiem, Europo. Uparcie nie widzisz ich wybitych oczu i ran postrzałowych. Niektórzy więcej nie będą mogli, Europo, nie gniewaj się, nawet ręki ci podać, chyba że protezy. Nawet dotknąć kultury twojej minionych wieków. Strzeż swoich obrzeży, Europo, żeby nie dotknęło cię przypadkiem. Wsłuchaj się na wszelki wypadek. Czy jeszcze krzyczymy od uderzeń kolb, wojskowych butów i pałek?
Nasze dzieci wyrosną na złe, Europo. Nie dadzą wiary histerycznym i łzawym twoim wiadomościom o bezdomnych zwierzętach. Wybacz im, Europo. Nie dziw się im. My wszyscy tu jak zwierzyna. Odstrzeliwują nas jak wściekłych, nabojami na wilki. Co ty, Europo, robiłaś w tym czasie? Zestawiałaś zaginionych i zabitych? Myłaś ręce? Czekałaś na potwierdzenia? Chowałaś się jak rzecz sama w sobie? Dla miru mir, dla muru mur. Tylko pieniądze nie śmierdzą. I ofiary nie są warte obrony, jeśli to nie gołębie?